Panie premierze, mam pytanie. Chciałbym wrócić do końca lat osiemdziesiątych i pytanie brzmi, dlaczego równolegle do obrad Okrągłego Stołu odbywały się rozmowy w Magdalence?
Dlaczego co?
Odbywały się rozmowy w Magdalence.
Wszystko, co dotyczy obrad Okrągłego Stołu, jest jawne i opublikowane. Nie ma żadnych tajnych układów z Magdalenki, ani gdzie indziej. Natomiast było rzeczą, było rzeczą oczywistą, że tak trudne problemy, jakie stanęły przed obu stronami, które były wrogo do siebie nastawione, na to, żeby w ogóle rozmawiać, no nie mogą dokonać się w dialogu, że tak powiem, przed telewizorami. Takich rzeczy nigdzie, nigdzie, nigdzie i nigdy nie było, prawda? I są do tego potrzebne mniejsze grona, które by z sobą rozmawiały. I takim mniejszym spotkaniem mniejszego grona, kiedy, że tak powiem, te główne nastąpiło zakorkowanie, zatkanie się tych głównych rozmów, takie rozmowy się odbywały, a żeby je odblokować, znaleźć jakieś porozumienie, odbywały się w Magdalence. Użyto tego jako pewnego mitu tajemniczego uzgadniania. Nic tam tajemniczego uzgadniane nie było. Wszystko, co tam było mówione i co było uzgadniane, stało się jawne. Jest opublikowane.
Ja się nazywam Maciek Onyszkiewicz i mam takie pytanie do pana, ponieważ oglądałem dzisiaj taki film dokumentalny, w zasadzie zbiór nagrań archiwalnych towarzyszących wyborom prezydenckim w dziewięćdziesiątym roku. I podczas tych nagrań rzuciło mi się w oczy pewna rozmowa z pańskiego sztabu. Nie wiem dokładnie, kto te słowa powiedział, ale mówił, że ilość głosów, która została oddana na Stanisława Tymińskiego, świadczy o tym, że, że, że ludzie nie rozumieją demokracji i, i ludowi napluto w twarz. Takie padło dokładnie sformułowanie. I zastanawiam się teraz nad tym, czy ten podział na dwie Polski, niekoniecznie na Polskę, niekoniecznie kształtujące się tylko w oparciu na różne interpretacje katastrofy smoleńskiej, ponieważ ten, ten, ten podział jest wtórny, tak? Znaczy on się musiał zacząć wcześniej. I zastanawiam się, czy postawa elit z lat, z wczesnych lat dziewięćdziesiątych, może nie tyle samych działaczy Unii Wolności, Unii Demokratycznej, ile jej elektoratu, czyli w dużej mierze naszych rodziców, nie sprzyjała temu podziałowi. To znaczy ja rozmawiając czy z moimi rodzicami, czy słysząc wypowiedzi rodziców moich kolegów, często słyszę sformułowania, na przykład mówiąc brzydko, o, o pszczymurach z P G R-u, tak? I zastanawiam się, czy pewna mm, wizja debaty publicznej, którą, y, którą reprezentowała y, Unia Demokratyczna i Unia Wolności, nie wpływała na to, że elity patrzyły na, na, na ludzi spoza tych elit z góry i z takim przekonaniem, że ta elita jest bardziej demokratyczna i bardziej rozumiejąca demokrację niż, niż pozostali y, ludzie. Więc chciałem zapytać, co, co pan o tym sądzi.
Ja sądzę, że i Unia Demokratyczna, która przecież wyrosła spośród ludzi, którzy brali udział w Solidarności, którzy współdziałali maksymalnie z ludźmi z klasy robotniczej, nie była, <clears throat> nie była jakimś ogro, o, ugrupowaniem, które nawet samo by chciało się określać jako określenie, jako ugrupowanie elitarne. Nie sądzę, żeby ono chciało się tak określać, ale czy raczej wtedy w związku z tym fenomenem Tymińskiego, który przyszedł tutaj znikąd, nie był znany, za pomocą jakichś takich dziwnych chwytów prowadził swoją kampanię wyborczą, no i jednak uzyskał wskutek bardzo naiwnych obietnic e, rzucenia pieniędzy na Polskę, zupełnie naiwnych obietnic, no uzyskał dosyć duży rezultat. No to ja myślę, że ta wypowiedź, o której pan tam mówi, nie znam jej tej wypowiedzi nagranej, więc trudno mi się do niej ustosunkowywać, ale być może ona odbijała nasze ówczesne rozczarowanie, że myśmy zakładali, że to społeczeństwo jest bardziej dojrzałe do zmiany, a nie da się nabrać na tego typu, na tego typu płaskie obietnice, za którymi nic nie stoi. Być może to wyrażało to. Czy w tym tkwiła pewna jakaś zarozumiałość, którą potem niejednokrotnie zarzucano Unii Demokratycznej i Unii Wolności, moim zdaniem często krzywdząc te ugrupowania tą zarozumiałością, ale często Trafnie, często mając jakieś ku temu podstawy. Ale to nie przeczy temu, że, że, że myśmy byli przekonani, że społeczeństwo, bo wiecie Państwo, tak jak były, ja pamiętam doskonale rozmowy w Stoczni Gdańskiej przed porozumieniem osiemdziesiątego roku. Jak nam robotnicy, nam, którzy jak eksperci uczestniczyliśmy w tych rozmowach, jak nam, co było imponujące, robotnicy mówili, że nie podwyżki płac dla nich są najważniejsze, tylko zgoda na utworzenie niezależnego związku zawodowego, że to jest najważniejsze. To było imponujące, prawda? <clears throat> Otóż, otóż myśmy trochę na, cał, na całą świadomość społeczną społeczeństwa polskiego trochę patrzyli przez pryzmat tych takich postaw, z jakimi mieliśmy do czynienia. Tymczasem społeczeństwo było znacznie bardziej zróżnicowane i niekoniecznie takie tak, tak strasznie pozytywnie chcące tych zmian, prawda? Było część społeczeństwa lękająca się tych zmian, uważająca, że Solidarność wprowadza chaos, prawda? Część społeczeństwa, która zaakceptowała stan wojenny, więc to zróżnicowanie było większe. I, że tak powiem, fenomen Tymińskiego, no, trochę przywrócił nam poczucie rzeczywistości, że to nie jest tak idealnie ze stanem społecznym.
Mam jeszcze jedno pytanie. Jak pan uważa, czy jest w Polsce miejsce na rozwój chrześcijańskiej lewicy?
Dlaczego nie? No uważam, że jest. Dlaczego?
No nie wiem, jakoś tak obserwuję wszelakie płaszczyzny społeczne w, w ostatnich latach i, no i mi, mi się osobiście marzy, ale nie widzę głośnego głosu chrześcijan z lewej strony, z sercem po lewej stronie.
Dla, dla, dlatego, że pojęcie lewicy zostało skompromitowane przez komunizm, zostało skompromitowane i e, ale to nie znaczy, że poglądy drogie lewicy, po pierwsze była lewica nie tylko komunistyczna w historii Polski, po drugie poglądy nie, nie, nie tylko Niekoniecznie tak nazywane, ale bardzo bliskie poglądy właśnie lewicy, to znaczy dążenie do tego, ażeby dążenia także nie, nie tylko do zróżnicowania społeczeństwa, ale do zapewnienia równych praw, równych szans. To jest zasadniczy postulat, egalitaryzm. Egalitaryzm nie jako ideologia jakaś, która mówi o fałszywie o zrównaniu wszystkich z wszystkimi, ale egalitaryzm jako taki stały element myślenia społecznego po to, ażeby pewne podstawowe sprawy, to znaczy pewna równa szans, równość szans w dziedzinie takiej jak wykształcenie, jak dostęp do opieki zdrowotnej były zapewnione. Więc to ja myślę, że to jest bardzo ważne. Czy pan nazwie to lewicą chrześcijańską, czy inaczej, to jest już inna kwestia, prawda? Ale na pewno istnieje taka szansa, żeby le, lewica, także chrześcijańska, się odradzała.
Powiedział pan o tym rozłamie Polski na, na pół w zasadzie. I to jest fakt, tak, no bo to obie strony tego, tego podziału o tym mówią. Natomiast powiedział pan, że ta strona, powiedzmy, nazwijmy to obóz smoleński, tak zamyka się na ten dialog. A czy nie uważa pan, że w jakiś sposób też jest w dużej mierze winny temu rozłamowi rząd przez, przez piętrzące się wszelkiego rodzaju niedociągnięcia, przez to, że no, jedna z najważniejszych osób w kraju, jak, jak marszałek Sejmu mówi kłamstwa po prostu publicznie, że rząd też jest w dużej mierze winny tego i no, też ma interes w tym, no bo tak naprawdę tak długo jak PiS jest związany z tą retoryką mm, smoleńską, no to politycznie nie stanowi zagrożenia dla rządu. I co pan sądzi?
Wie pan, ja dzisiaj w nocy oglądałem tą debatę, która była, którą być może część uczestników od, y, oglądała debatę po wyświetleniu tych, y, tych obu filmów i widziałem, jak szalenie trudno jest w ogóle na ten temat debatować. Ale powtarza się tam to określenie, którego również pan użył w stosunku do pani marszałek Kopacz, że mówiła kłamstwo.
Otóż, wie pan, ja powiem otwarcie, ja się czuję zażenowany, bo ja pamiętam, co ta kobieta robiła w momencie katastrofy. Jak nieprawdopodobną ofiarnością i odwagą ta kobieta, podczas kiedy inni, którzy potem gardłowali, zrejterowali. Ta kobieta, ta kobieta była wśród tych szczątków tych ludzi i pomagała tym, tym rodzinom. Ja uważam, że jak się ją chce potępić, to najpierw należy przed nią głowę skłonić i jej podziękować, bo ona niezwykłą, niezwykłą rzecz robiła pani Kopacz tam na tym, na tym straszliwym pobojowisku. A że ją ktoś wprowadził w błąd i powiedział, że tam było wszystko, e, ta ziemia została, e, że tak powiem, po, tam skopana czy, czy zbadana dokładnie i tak dalej, że ją ktoś wprowadził w błąd, bo przecież ona sama z siebie tego nie wzięła. No to nie nazywajmy tego kłamstwem i nie sprowadzajmy jej roli do kłamstwa.
No tak, ale...
Ja, ja, czy pan zdaje sobie sprawę, co to znaczy sto, katastrofa dziewięćdziesięciu iluś ludzi, gdzie leżą szczątki ludzi, gdzie są rodziny, które trzeba pocieszyć, którym trzeba dodać otuchy, z którymi trzeba być, prawda? I niewielu ludzi się na to zdecydowało oprócz niej, żeby być. I dzisiaj ją tak poniewierać i mówić, że ona posługiła się kłamstwem, a skąd wiadomo, że kłamstwo? Ktoś ją wprowadził w tym zakresie w błąd.
Dobrze, ale nawet abstrahując od intencji pani, mm, pani Kopacz, no to, mm, no to nie jest odosobniony przypadek. Tak samo, nie wiem, można wyciągnąć inny przykład, chociażby, nie wiem, obecności polskich lekarzy przy, przy zwłokach, tak, i różne kolejne przykłady, gdzie no, można na pewno wiele rządowi wytknąć, tak?
No bardzo, proszę pana, no nie, nie, no ja, ja się, proszę pana, zgódźmy się, można wyciągnąć różne przykłady, można wyciągnąć błędy, e, że powiedziano, że generał Błasik był w Kopiku, a nie, nie jego głos odczytano i tak dalej. Ale żaden z tych błędów nie jest dowodem na to, że to był zamach. No, żaden się nie ma nijak do tezy, że to był zamach. No. Żaden z tych błędów.
A ja nie twierdzę,
Więc dlatego jest trudno. Więc nie, nie, ja rozumiem, panu chodziło o to, że po tej stronie też były błędy.
Przepraszam.
Były błędy, tylko, tylko przeważnie nieintencjonalnie. Nieintencjonalne. Zdarzyły się takie rzeczy, że błędnie odczytano głos. Przecież na pewno nikt by nie chciał popełniać błędu w raporcie Millera świadomie. No. Popełniono błąd, źle odczytano głos. No i potem, potem powiedziano, że to jest źle odczytany głos. No. Ale nie można z tego robić argumentu, że skoro to są takie błędy, to na pewno również generalnie błędna jest teza, że to była katastrofa. No nie.
Ja proponuję zmienić temat i jeszcze tutaj ostatnie pytanie z publiczności, jedno od nas i będziemy zbliżać się do końca może.
Piotr Bielecki, ja z dużą przyjemnością odejdę od tematyki smoleńskiej. Jeśli pan premier, odpowiadając na pytanie, na pytanie, jak łączyć pragmatyzm polityczny z wartościami, z wartościami chrześcijańskimi i innymi reprezentowanymi przez siebie, odpowiedział nam, że, że nie da nam recepty. A jednak jakąś receptę musiał pan premier znaleźć, bo przed tymi wyborami pan premier stawał i jakieś decyzje pan podejmował. Jaka była pańska recepta? Jak pan sobie radził z tymi problemami?
Ale z jakim? Pan powie konkretnie, o jakie problemy mogą być.
No nie wiem, nie, nie jestem w stanie w tej chwili jakiegoś konkretu podać. Chodzi mi, chodzi mi po prostu o, o te wszystkie sytuacje, w których pan premier coś sumienie panu premierowi podpowiadało, a, a no nie wiem, pragmatyzm polityczny nakazywał, nie wiem, pójście na jakiś kompromis.
No generalnie
Bo tu jest jakieś dopowiedzenie.
decyzje, decyzje dotyczące ustawodawczej strony zawsze ucierają się w wielkim dialogu, które, którym no, od wszystkich stron dana rzecz jest opukiwana. No i w końcu ostatecznie ustala się najwłaściwsze do tego brzmienie, prawda? Takie były debaty konstytucyjne. Na przykład debata konstytucyjna o preambule. No mnie się udało za- zaproponować preambułę, zresztą zaprojektowaną nie przeze mnie, a przez Stefana Wilkanowicza i opublikowaną w Tygodniku Powszechnym.
Preambuła, która odbiegała od tych tradycyjnych preambuł konstytucyjnych, której żądała wtedy Solidarność ówczesna, prawda? E, e, że w imię Boga Wszechmogącego zaczynały się konstytucje, no ale żadna współczesna konstytucja już się tak nie zaczyna. E, I musi szanować poglądy także ludzi niewierzących. Więc udało się znaleźć taką formułę, która mówiła, że my, naród polski, zarówno wierzący, jak i te same wartości czerpiących z innych źródeł, w przekonaniu, że z innego źródła. I uważałem, że to jest wielki postęp, wielkie osiągnięcie. Jan Paweł drugi proponował, żeby tą naszą preambułę, żeby ta nasza preambuła stała się wzorcem dla Konstytucji Europejskiej, co się nie udało, ale takie, takie było zdaniem Jana Pawła drugiego, a więc szanował ją jak, jako dobry wzorzec. Więc odpowiadając na pana pytanie, no trzeba szukać, czy, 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 czy istnieje jakaś możliwość zdobycia się ponad to, co dzieli, znalezienie na wyższym niejako piętrze sformułowania, które i tacy, i tacy ludzie mogliby podzielać. Więc to jest, to jest jedna i zasadnicza zupełnie droga. A druga, no to jest jednak ciągle szacunek i ciągle pamiętanie o tym, że prawo y, tylko pewne rzeczy może regulować, natomiast że etyka to jest coś szerzej, co jest, coś jest więcej, że nie wszystkie zasady etyczne muszą być skodyfikowane prawnie. Więc takim przekonaniem należy się w moim przekonaniu kierować wtedy, kiedy istnieje to zderzenie punktu widzenia pragmatycznego i punktu widzenia światopoglądowego.
Dobry wieczór, Agata Skorupka. Ja mam takie pytanie nawiązujące tutaj do pytań kolegów, mianowicie odwołujące się do koncepcji dialogu w społeczeństwie. Chciałam zapytać o to, co zrobić, aby odejść od Od tego dyskursu w formie konfliktu. Czy istnieje jakaś nadzieja na to, że będziemy posuwać się w stronę ustabilizowanego dialogu, ustabilizowanej demokracji? Jeżeli tak, to jak to zrobić? Dziękuję.
Da, wie pani, żebym wiedział, to, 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 to bym znał receptę na przezwyciężenie najbardziej dotkliwej w tej chwili choroby występującej w Polsce, prawda? Co zrobić? Próbować, mimo wszystko próbować, przekonywać, e, przekonywać, e, wykazywać dużą cierpliwość w tym przekonywaniu. Mm. Bo powtarzam, trudność tego dialogu polega na tym, no, że, że bardzo trudno jest dialogować przy tego typu zarzutach, prawda? No, już nie może być gorszego zarzutu niż zarzut, że rząd polski jest uczestnikiem zbrodni e, śmierci prezydenta, prawda? No już gorszego, i tu już kończy się możliwość dialogu, więc myślę, że próbować rzeczowo rozmawiać i rozwikływać te wszystkie niechętne nastawienia, które, po, które prowadzą do tak łatwego sformułowania tak ciężkiego i tak niesprawiedliwego zarzutu. A przede wszystkim obstawać przy swoim i mówić twardo swoje, dlatego że także nie należy wykazywać jakiejś miękkości, która by brana była za pozór jakiegoś nie posiadania własnych racji. No ale, ale niełatwa jest ta droga do tego dialogu. Osobiście uważam przede wszystkim, że Kościół powinien tutaj odgrywać rolę łagodzącą, rolę jednoczącą, nie, nie akceptującą wypowiedzi niemożliwych do zaakceptowania, na przykład wypowiedzi o zamachu, i że Kościół mógłby spełniać tutaj tą rolę otwierającą, w każdym razie przybliżającą tę możliwość dialogu. I wielu księży tą rolę spełnia, ale wielu niestety zaostrza ten stan rzeczy.
No, myślę, że my się będziemy starać taki dialog budować na tyle, ile możemy i chyba to będzie dobra puenta dla naszego spotkania. Bardzo serdecznie dziękujemy panu premierowi, dziękujemy wszystkim za